Witam wszystkie numerologiczne dziewiątki w numeroskopach. Dzisiaj rozkład na wrzesień 2019 roku. Szybciutko dla tych, co są tutaj po raz pierwszy. Są to dwa rozkłady. Pierwszy jest z talii binarnej, który daje nam wibrację ogólną miesiąca. Następnie z kart symbolicznych, z pomocą kart numerologicznych i tarota anielskiego. I w tym miesiącu z pomocą jeszcze tutaj książki Anielskie Liczby będziemy mieli czytanie drugiego rozkładu. Więc żeby nikogo nie zanudzać, przyspieszam i przewijamy troszeczkę samo tasowanie na dole ekranu i w opisie gdzieś też jest napisane, kiedy się czytanie zaczyna. Więc co? Zaczynamy!
Ach, dobra, wracamy dziewiątki. Wróćmy najpierw może szybciutko do pierwszego rozkładu, z czego wyszło 522. To jest oczywiście dziewiąteczka, czyli dziewiątka będzie miała dziewiątkę w miesiącu numer 9, więc jakby nie było, widzę to jako znak podążania po swojej ścieżce życiowej, czyli jesteśmy w swoim żywiole. Robimy, jeżeli ktoś ma książkę numerologii, sobie czyta, <laughs> jaki jest cel życiowy dziewiątki i wtedy będziemy widzieć, że to jest czas, żeby się dokładnie na tym skupić. Natomiast jeśli chodzi o samą dziewiątkę jako wibrację, oprócz tego, że jest to wibracja dosyć duchowa, skupia się ona na zakończeniach, na kończeniu pewnego etapu w życiu, więc na pewno tutaj w dziewiątce będziemy się koncentrować na w pewnym sensie zbieraniu plonów, choć nie do końca są to typowe owoce naszej pracy. Co widzimy na samym początku? I sorry, że tak skrzypię, ale krzesło mi skrzypi, jak się ruszam. Pierwszy rządek mówi nam o zarysie całej sytuacji i z tego, co widzę, ponieważ mamy nie tylko tutaj ósemkę, ale mamy tutaj jeszcze kartę materialną, wygląda na to, że zatoczyliśmy pełne koło, kończymy właśnie pewien cykl, pełne koło związane z finansami, z sytuacją materialną. I tutaj chodzi raczej może nie co my na przykład dajemy innym, nie o finanse, które otrzymujemy od kogoś. Tutaj raczej wygląda, że skupialiśmy się dotąd, w tym cyklu, który się właśnie kończy, skupialiśmy się mniej więcej głównie na nas samych. Skupialiśmy się, może analizowaliśmy, jaka kwota na przykład by nas zadowoliło, ewentualnie jaki stan posiadania jest dla nas wystarczający, zadowalający.
Oczywiście też ile możemy z tego, co my mamy, dać na łono rodziny. Jednak tutaj właśnie nie aż tak koncentrowaliśmy się na tym, co możemy dać rodzinie, tylko raczej jakie są nasze potrzeby. Czy to są na pewno to, co mamy, czy nam na pewno wystarcza. I widzę, że cały ten cykl tego, co my teraz mamy finansowo, on się kończy, ten cykl. Tutaj z podliczenia wychodzi siódemka, czyli znowu, podobnie jak dziewiątka, jest to wibracja poszukiwań duchowych, ale też to jest nauka. Według mnie w całym tutaj cyklu uczyliśmy się tak naprawdę całego naszego podejścia do spraw materialnych, w szczególności, że dziewiątki, no nie do końca, ja mówię jako dziewiątka sama oczywiście, nie do końca sprawy materialne są nam bliskie. Nie do końca to jest nasz żywioł i mieliśmy lekcję prawdopodobnie niezbyt kolorową, niezbyt ciekawą, która nas uczyła, że jednak to jest część życia, której ignorować się nie da. I tutaj koło <laughs> się zamyka, że tak powiem, kończy się etap i następuje bardzo duża zmiana. Bardzo duża zmiana najprawdopodobniej w nas samych, w naszym podejściu. I jakie tutaj mamy, jaką mamy sugerowaną możliwość działania, ewentualnie co nas spotyka. Wspomniałam przed chwilą o tej lekcji, która może nie była niezbyt kolorowa. Ja właśnie widzę, że ta lekcja nie do końca się skończyła jeszcze tak naprawdę, a nawet może nas spotkać coś, nie powiedziałabym negatywnego, bo tu mamy kartę bardzo pozytywną, ale bardzo możliwe, że z jednej strony kończymy rok ciemności, <laughs> jakbym to nazwała, a z drugiej strony szykuje nam się jeszcze jakaś niespodzianka finansowa. Na pewno, ponieważ tutaj znowu mamy ósemkę. Obok karty nie tylko tajemnicy, nie tylko ciemności, ale także karmy, czyli czegoś, co musimy komuś oddać.
Są ewidentnie jakieś niewyrównane rachunki finansowe. Nie powiem z jakiego okresu, nie powiem z ilu wcieleń, nie powiem, czy to jeszcze nie od jakiegoś dziada, pradziada, takie bardziej rodzinne, ponieważ tu mamy 2 i 6, czyli mogą być jakieś zupełnie rodzinne zaszłości. Coś jest do uregulowania i my tak jakby zdajemy sobie sprawę już tak naprawdę, że coś jest, że coś nad nami wisi, jakiś ciężar. Jednak wszystko zostanie przez nas bardzo pozytywnie uregulowane, <laughs> załatwione. Po prostu widzę, że takie światło rozjaśni nam to, co do tej pory jest dla nas ukryte. Jest jakaś blokada na przykład finansowa dla nas, czy ogólnie materialna, bo finanse to też jest tak dosyć wąsko. Tu chodzi o wszelkiego rodzaju stan posiadania materialnego. Jest jakaś blokada i teraz wychodzi na to, że we wrześniu zdamy sobie sprawę, że ta blokada w ogóle jest. Może my sobie myślimy, że po prostu no, jesteśmy dziewiątki, nas finanse nie interesują, więc może nam wszystko umyka. Też nie do końca sobie na przykład dużo robimy z tego, że coś, no, że nie mamy aż tak dużo finansowo, prawda? Ponieważ to nie jest dla nas ważne. Jednak mam wrażenie, że teraz sobie zdamy sprawę, że w ogóle jest blokada, że tutaj coś jest, co na nas ciąży i w momencie, kiedy to zostanie odkryte, rozpoczyna się w tym momencie dla nas ten nowy etap już, nowe działanie czy nowy etap w życiu, ponieważ tutaj rozliczeniem całego rządka, jeśli chodzi o działanie lub to, co nas spotka, działanie nasze <laughs> lub powiedzmy losu względem nas, tu wychodzi od razu jedynka, czyli coś nam się bardzo rozjaśni. Bardzo możliwe jest, że męska energia, może zakończymy związek z męską energią, chociaż tutaj nie ma jako tako kart związkowych, więc tutaj się w ogóle nawet może to jest na przykład tylko do bardzo niewielkiej ilości osób skierowane, ale bardzo możliwe jest, że tutaj jest właśnie wpływ jakiegoś mężczyzny, który nam to blokuje. Ale my to, jak już będziemy wiedzieć, czego szukać, jak już sobie zdamy sprawę, to nagle będzie taki moment, aha, i w tym momencie już się dla nas zaczyna nowy etap. To już będzie ten, cokolwiek podejmiemy w celu rozwiązania tej sytuacji, a mi się nawet wydaje, że nawet nie musimy nic zrobić. Po prostu to, że my sobie zdamy sprawę, że coś takiego jest, że ta blokada jest, że coś, jakieś długi na nas ciążą, ewentualnie, że jakieś poprzednie działania nasze finansowe, działania lub brak działań, że niesie ze sobą jakiś ciężar, ewentualnie ktoś przed nami coś ukrywał. Już samo to, że my sobie z tego zdamy sprawę, rozpoczyna dla nas ten nowy etap w życiu. Tu jednak mamy jedenastkę, czyli kierujemy się głównie naszą własną intuicją. Czyli nie musimy do końca słuchać innych, nie pytamy się o rady, chociaż oczywiście tu widzę wpływ jakiejś męskiej energii, jednak to nie musi być osoba, którą my się pytamy o radę tak naprawdę. Może to być po prostu osoba, która nam tutaj może rozjaśni całą sytuację. Może właśnie mężczyzna nam tutaj uświadomi coś, prawda? I jaki wynik jest tego wszystkiego? Wynik na pewno znowu jest związany z finansami. Może przejdę do samego początku. Tu jest jakby koniec zamrożenia naszego. Ponieważ tu mamy dziewiątkę przy karcie właśnie zastoju, przy karcie skupienia. I <laughs> jeżeli po prostu patrzę się tutaj na sam koniec rozkładu, taki koniec końca, wychodzi tutaj, że ten koniec zmrożenia, tego wstrzymania się skończy, ponieważ bardzo szybko jakaś blokada zostanie może nie od razu usunięta, ale zmieniona. Coś się zmieni w tej blokadzie w bardzo niespodziewany sposób. Więc równie jak niespodziewanie w ogóle się dowiemy o tym, że coś jest, równie niespodziewanie zostanie to przesunięte, ewentualnie usunięte w ogóle. Dlatego skończy się dla nas, dlatego skończy się okres blokady. Wynikiem znowu tutaj samego efektu, <laughs> czyli jak to się ta sytuacja skończy, samym tutaj wynikiem jest to, iż znowu sami będziemy się zastanawiać nad naszymi celami materialnymi. Poświęcimy jako dziewiątki więcej czasu we wrześniu, wydaje mi się, zastanawianiem się, po co ta materia w ogóle jest. Na ile ona nam jest potrzebna i że rzeczywiście ją potrzebujemy i że starać się o to, stawiać to nawet na piedestale w niektórych czasach jest w porządku. Jeśli popatrzymy się na rozkład całego, na podliczenie całego rozkładu, wychodzą nam tam siódemki. Siódemki, które same z siebie są kartami właśnie duchowych poszukiwań, ale także nauki. Czyli tak jak mówiłam na początku, wydaje mi się, że dochodzi do końca okres nauki tego, jak podchodzimy do spraw materialnych i kończy się to piątką, czyli całkowita zmiana nastąpi w tym, czego w nas samych. <laughs> W nas samych i jak my to wszystko postrzegamy. Na sam koniec zobaczmy, co mówi nam tarot anielski. Jest to tak, dziesiątka ziemi, bardzo szczęśliwe życie rodzinne, bezpieczeństwo finansowe, odnajdowanie magii w codziennych drobnostkach. Dziesiątka denarów oczywiście w zwykłym tarocie, która wydaje mi się jest po prostu komentarzem do całego rozkładu, gdzie w momencie, kiedy zdamy sobie sprawę z blokady, już samo to usuwają i wchodzimy na nowy etap właśnie bezpieczeństwa materialnego. Następna karta to trójka wody, świętowanie. Wesele, awans lub narodziny nowej osoby, potrzeba więcej zabawy w życiu. Tutaj myślę, nie będę komentować tego, każdy sobie to zrozumie i podejdzie do tego, jak to w jego życiu wygląda.
I następnie mamy anielskie liczby, liczbę 522. Już tutaj czytamy, o co tutaj nam... Ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że tak, wszystkie te liczby, wibracje są dostępne gdzieś na jakiejś stronie w internecie, więc można sobie zrobić screena albo spisać tutaj te wibracje i przeczytać dla takiego bliższego jeszcze poglądu w sprawie i w sensie przekazów anielskich, które są zawarte w liczbach. 522 tutaj pisze tak. Wierząc, możesz dokonać wszystkiego. Naprawdę uwierz, że modlitwy o udoskonalenie Twojego życia zostały wysłuchane i odpowiedziano na nie. I tym bardzo pozytywnym, mam nadzieję, przekazem kończę czytanie na dzisiaj i mam nadzieję, że zobaczymy się za miesiąc.